Happy Sugar Life jest tytułem, który bardzo mi się spodobał, ale równocześnie pozostawił po sobie cierpkie uczucia. A wszystko dlatego, że nie był on tym, na co wyglądał. Tak samo po pierwszym, jak i po przedostatnim odcinku. Bohaterką anime jest nastoletnia Matoo Matsuzaka, z pozoru typowa licealistka. Chodzi do szkoły, pracuje dorywczo, przetrzymuje małą dziewczynkę, plotkuje z koleżanką. Zaraz, co? Więzi dziecko? O co chodzi? Otóż Matsuzaka przez większość swojego życia odczuwała jedynie pustkę. Zmieniło się to z chwilą, gdy spotkała małą Shio. Poczuła wtedy uczucie, jakim jest miłość. Nie jest sprecyzowane, czy jest to miłość romantyczna, matczyna, czy też do ukochanego zwierzątka. Obstawiam to ostatnie. Niewiele myśląc, Sato porwała dziewczynkę i zaczęła ją przetrzymywać w pustym apartamencie. Zapytacie, jak to możliwe? W dzisiejszych czasach? Przecież to się wyda, policja wnet znajdzie Shio, a Matsuzaka skończy z kuratorem. W tych pokrętnych okolicznościach pojawia się największa zaleta omawianej produkcji. Pomimo ewidentnego skrzywienia, Sato wypada dość realistycznie. Bohaterka jak na swój wiek przystało, żyje chwilą i nie zastanawia się nad konsekwencjami swoich działań. Aby chronić swój mały świat, podejmuje ona często pochopne, a co za tym idzie, błędne decyzje. Wszystkie zażegnane w ten sposób problemy powracają powiększone o konsekwencje poprzednich wyborów. Wszystko to ma efekt kuli śnieżnej, a przyparta do muru licealistka stopniowo posuwa się do coraz bardziej zdesperowanych działań. Niestety największa siła Happy Sugar Life jest równocześnie jej największą słabością. Anime cierpi na deficyt normalnych ludzi. Obracanie się wśród pomyleńców i dewiantów nie jest przyjemnym doświadczeniem. Podobnie sprawa ma się z osobowościami części postaci. Ludzie w tym anime są jednowymiarowi, ukierunkowani na progres fabuły. W miarę postępu powieści część tych osobowości zostaje uzasadniona i staje się nawet wiarygodna. Ale nie zmienia to faktu, że za ich sprawą seans bywa męczący. Czy warto obejrzeć Wesołe Słodkie Życie? Chciałbym wręcz wykrzyczeć, że tak, ale pragnę pozostać obiektywny. Jest to bowiem gorycz w cukierkowej otoczce. Jeśli jesteście w stanie wytrzymać presję chorego otoczenia, to polecam zapoznać się z tym anime. Ja obejrzałem je z przyjemnością. Dzięki za wysłuchanie mojej opinii. Jeśli się z nią nie zgadzacie, dajcie znać w komentarzu. Piszcie również, jeżeli chcecie, abym zrecenzował inne anime. A jeśli się podobało, proszę o suba i łapkę w górę. Do zobaczenia.